To różnorodność wszechświata w postaci człowieka, Adama, który chce się z tobą podzielić swoją unikatową perspektywą, osobistym doświadczeniem. Innymi słowy, chce się podzielić bajkami ze swojej głowy. Jednocześnie to różnorodność wszechświata w postaci ciebie, człowieka, który słucha, co jest mówione. I co z tego wyniknie? Może ty mi powiesz. Na moim ciele mam pięć blizn. Są to moje pamiątki po konwersacjach ze wszechświatem. Wszechświat daje mi znaki. Wszechświat do mnie mówi. Blizna numer jeden. Ta tutaj. Powstała w wyniku tego, że spadłem z latarni morskiej w Kołobrzegu. Oczywiście, że nie z samej góry, bo raczej bym teraz nie nagrywał tego filmiku, ale pozwól, że przytoczę warunki, w których wszechświat zdecydował się do mnie przemówić. Weekend majowy dwa tysiące dwunastego roku. Razem z przyjaciółmi postanowiliśmy się wybrać do Kołobrzegu na małą domówkę. Impreza trwała cały weekend, jednak ostatnie co ja pamiętam to dzień drugi, początek imprezy. Dalej budzę się w szpitalu i nie wiem, co jest grane. Z tego co powiedzieli mi przyjaciele, było tak. Razem z dwójką ziomeczków postanowiliśmy się wybrać na przechadzkę, na nocną przechadzkę po Kołobrzegu. No i tak sobie idziemy, tak sobie idziemy, obserwujemy pięknie świat i nagle patrzymy, latarnia morska. Wchodzimy na nią, ale jest zamknięta. Ale tam jest piorunochron. Mi takich rzeczy nie trzeba mówić dwa razy. Do kaskaderskich wyczynów zawsze byłem pierwszy. No a jak byłem jeszcze pijany? Wiadomo. Zacząłem wchodzić po tym piorunochronie na górę. No i gdzieś w połowie yy, prawdopodobnie się przestraszyłem, zacząłem schodzić w dół. No i gdzieś na wysokości pierwszego czy drugiego piętra yy, pff, albo nieumiejętnie zeskoczyłem, albo po prostu się poślizgnąłem i upadłem. Walnąłem głową w kocie łby. Tylko że te kocie łby nie są tak pięknie wypolerowane jak te na poznańskim Starym Rynku. Weekend majowy się skończył, przyjaciele pojechali do domu. Ja musiałem zostać w szpitalu jeszcze dwa tygodnie, bo byłem trochę pokaleczony. Pęknięta czaszka, wstrząśnienie mózgu i te sprawy. I dzięki temu miałem dużo czasu, żeby sobie pomyśleć, żeby dobrze odczytać to, co się wydarzyło. No i zadawałem sobie pytania. No, dlaczego właściwie? Dlaczego ja akurat tam spadłem? Dlaczego takiego urazu doznałem?
No i po jakimś czasie mnie oświeciło. Tak zrozumiałem, że chyba wszechświat chce mi coś przekazać, jakby chciałby do mnie powiedzieć: stary, alkohol ci nie służy, czy ty tego nie widzisz? No i trochę było w tym racji, ponieważ to nie pierwszy raz, kiedy miałem jakiś wypadek pod wpływem alkoholu. Na szczęście nigdy nie krzywdziłem innych, tylko siebie, to znaczy nigdy nie krzywdziłem innych fizycznie, bo mentalnie, no minimum krzywdziłem moich rodziców. Jak sięgnę pamięcią wstecz, to alkohol nigdy mi nie smakował. Chodziło mi tylko o to, żeby być jak najszybciej natrzaskanym. Nie piłem codziennie, ale jak już piłem, to na umór niestety. Nie, nie, nie znałem umiaru. Nie znałem umiaru, więc wódka mi nie służyła, alkohol mi nie służył. I no i od tego momentu stwierdziłem, że okej, dobra, coś z tym zrobimy, chyba trzeba ukrócić to picie. No i tak też się stało. Od tego momentu piłem coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Dlaczego nie od razu? Bo alkohol to jest używka. A z używkami według mnie najgorsze jest to, jeżeli chcesz wyjść z jakiegoś nałogu, yy, towarzystwo, w którym się obracasz. Tak to jest, no zazwyczaj korzystasz z jakichś używek ze znajomymi, prawda? No i jak jedna osoba chce się wyłamać, chce przestać to robić, no to są dwie opcje. Albo będziesz się spotykał z tymi ludźmi, którzy prawdopodobnie są bliskimi dla ciebie ludźmi, ponieważ korzystanie z używek jakoś łączy, jednoczy. Jednak będzie to trudne, ponieważ ty chcesz wyjść z nałogu, ale oni niekoniecznie pewnie chcą. No albo możesz się przestać z nimi spotykać, ale wtedy będzie ci ciężko, bo będziesz sam. Dlatego ja powoli, powoli, powoli piłem coraz mniej. Z wódki przerzuciłem się na whisky, ponieważ kultura picia jest troszeczkę inna. Możesz to trochę bardziej kontrolować, ponieważ nie pijesz tego rach, ciach, ciach i odcięcie, tylko ja piłem whisky w drinkach, z lodem, na spokojnie. No ale niestety mimo to nie znałem umiaru. Jak po prostu do pewnego momentu mogłem pić, ale jak przekroczyłem pewien limit, no to pff, palma odbijała, urwany film, niestety. Trwało to tak myślę dwa, trzy lata może nawet. Od tamtego momentu no praktycznie nie piję już w ogóle yy, i czuję się z tym świetnie. Nie liczę oczywiście takich wypadków jak jesteś w podróży, na przykład na Bałkanach, spotykasz gospodarza, który chce się z tobą podzielić domowej roboty rakiją czy jakimś winkiem. Spróbowałem z szacunku dla gospodarza i było ok. Blizna numer dwa, trzy i cztery. Są to pamiątki po takiej jednej, dłuższej konwersacji ze wszechświatem, który to chciał mi pokazać, że chyba nie kroczę zbyt dobrą drogą. Zaangażowałem się w pewne przedsięwzięcie, które w krótkim okresie czasu miało mi przynieść sporą ilość gotówki. Jednakże niektóre kraje świata mogłyby uważać, że taka działalność nie jest zgodna z prawem. Ale co ważniejsze, ja czułem, że ta działalność nie do końca jest spójna ze mną, z moją moralnością. Ale kasa! Duża kasa! Szybka kasa!
No i to wzięło górę. Nie jest dobre to, co robisz. Blizna numer dwa. Było to oparzenie. No ból był duży, goiło się to jakiś tydzień. Jednak ja w tamtym momencie jeszcze nie chciałem rozumieć, że to wszechświat daje mi znaki. No i szedłem dalej. Kasa, kasa, kasa. Blizna numer trzy. Magiczne rozcięcie. Przebywając w ciemnym pomieszczeniu, nagle się potknąłem. No i tak lecąc w dół, prawa dłoń idzie jako pierwsza i w pewnym momencie cały ciężar ciała skupił się na niej. I po chwili czuję, że jest rozcięcie. Więc szybko do szpitala. Rana była dosyć głęboka, nerwy były na wierzchu, ale dostałem znieczulenie, no i mnie zszyto. Ale co magicznego było w tym rozcięciu? Kiedy wróciłem do pomieszczenia, w którym wydarzył się przypadkowy wypadek, nie znalazłem ani jednej rzeczy, która byłaby na tyle ostra, żeby mnie rozciąć, ba, nigdzie nie znalazłem swojej krwi. A rana była głęboka i krew tryskała. A więc wszechświat przedstawiał kolejne argumenty, jednak ja nie chciałem słuchać. Kasa, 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 kasa. Jeszcze chwilka, zarobię i koniec. Oj, nie słuchasz, nie słuchasz, nie wyjdzie ci to na dobre. Pan doktor zdejmuje szwy. Wszechświat. Wszechświat nie był zadowolony z tego, że go ignoruję. No i postanowił skupić moją uwagę jeszcze bardziej na tym aspekcie, a zrobił to pod postacią pana doktora. Tydzień później pojechałem na zdjęcie szwów, no i pan doktor ładnie zdjął szwy i nagle mówi do mnie: hmm, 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 nie mam dla pana dobrych wieści, rana w ogóle się nie zrosła, trzeba ją zszyć po raz drugi. No dobra, jak mus to mus, zszyjmy. Ale rana jest głęboka, nerwy są na wierzchu i tym razem musimy szyć bez znieczulenia. I tak każdy z tych siedmiu szwów bardzo dokładnie czułem. Ale kasa, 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 kasa. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Zaraz przyjdzie kaska i kończę z tym. Możesz robić w tym momencie coś zupełnie innego. Coś, co lubisz, coś, co kochasz. Blizna numer cztery. Jako świeżo upieczony kierowca wracałem sobie nocą od kolegi do domu. Nie mogłem zrobić prawka wcześniej niż w wieku dwudziestu paru lat, ponieważ alkohol mi przeszkodził. Adam, Adam. Śmigam sobie do Unu Birą kombi drogą podporządkowaną. Zbliżam się do skrzyżowania z drogą główną. Co prawda światła nie działają, lecz jest linia ciągła i ogromny znak stop. Ale ja bez zatrzymania wjeżdżam na rondo.
No i niestety zatrzymuję się na tirze. Wypadek był bardzo poważny. Jak po chwili oszołomiony wyszedłem z auta i zobaczyłem, w jakim jest stanie, totalnie do kasacji. Kierowca ciężarówki nawet nie wyszedł, bo był pewien, że nie żyje. No i ja do tej pory nie wiem, jak to się wydarzyło, ponieważ jak potem oglądałem tę krzyżówkę, to jest praktycznie niemożliwym, żeby do takiego wypadku doszło, ponieważ krzyżówka jest duża, jest dobrze widoczna, nie ma żadnych budynków na rogach, nie ma żadnych drzew. Co więcej, była oświetlona. No i z lewej strony jechał wielki, biały tir. I ja nie jechałem jakąś stówą czy więcej, tylko jechałem jakieś czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę, więc nie wiem, jak to się wydarzyło. Przypadkowy wypadek? Tym sposobem wszechświat przedstawił już taki najmocniejszy argument. Na szczęście przeżyłem. Wbiłem się idealnie w dwa tylnie koła tira. Gdybym jechał trochę szybciej, wyjechałbym przed niego i on skasowałby mnie z lewej strony, więc mógłbym tego nie przeżyć. Gdybym jechał trochę wolniej, wbiłbym się idealnie pod naczepę, prawdopodobnie by mnie ścięło. Na szczęście skończyło się tylko na szytym kolanie. Kiedy obudziłem się dnia kolejnego, wszystkie mięśnie w ciele tak bardzo mnie bolały, że nie miałem nawet siły, żeby się przewrócić z jednego boku na drugi. A więc miałem dużo czasu, żeby myśleć, chociaż tego czasu już nawet nie potrzebowałem, ponieważ ten znak, ten argument życia był tak dosłowny, ogromny znak stop, a ja jadę, no i co się dzieje? Niedobre rzeczy. Więc postanowiłem, okej, koniec, definitywny, bez względu na wszystko. Nie służy mi to rzeczywiście, widocznie to nie jest moja droga, zacznę robić coś innego. A blizna numer pięć? Już nie takie magiczne rozcięcie kolana lewego. Po jakimś czasie zaangażowałem się w kolejne przedsięwzięcie, które już czułem bardziej. Tak jak pierwsze miało z pozytywów tylko kasę, tak drugie oprócz kasy miało też jakąś wartość dodaną. Tak jak pierwsze czułem na jakieś piętnaście, może dwadzieścia procent, że jest spójne ze mną, tak drugie na dziewięćdziesiąt procent. No i tak przechadzając się w celu podziałania w temacie, przechodziłem koło auta, pach, i rozciąłem się o wystającą blachę. Tym razem rozcięcie nie było głębokie, a było szerokie na dziesięć centymetrów. Szybko do szpitala, rach, ciach, zszyte, nie bolało bardzo, więc nie było super dużo czasu, żeby myśleć, ponieważ od razu mogłem chodzić. Ale ja już nie potrzebowałem dużo czasu, żeby myśleć, ponieważ od razu zrozumiałem aluzję wszechświata. Oj, Adam, Adam, Adam.
Nie dwadzieścia procent. Nie dziewięćdziesiąt procent. Rób to, co czujesz na sto procent, ponieważ w jednym momencie swojego życia możesz robić tylko jedną rzecz. W jednym momencie swojego życia możesz ukierunkować energię tylko w jedno miejsce, więc nie zajmuj się półśrodkami. Rób to, co czujesz najbardziej. Rób to, co kochasz. Rozumiesz? I zobaczysz, jak wtedy się będziesz czuł. No ale dziewięćdziesiąt procent to jest przecież więcej niż dwadzieścia procent. To jest już takie wow! I kasa by była, i inni ludzie by na tym skorzystali. No ale dobra, no szczerze mówiąc, gdybym miał wybierać w tym momencie robić to, czy coś innego, no wiadomo, że zrobiłbym coś innego. Coś, co czuję na sto procent. Przypadkowe wypadki. Jeśli miałbym coś powiedzieć o przypadkach, to powiedziałbym, że życie jest to seria nieprzypadkowych przypadków. Czy wszechświat nadal daje mi jakieś znaki? Tak! Wszechświat mówi mi teraz, że robię dobrze. Od roku jestem w swojej wymarzonej podróży. No i jakoś żadne przypadkowe wypadki się nie wydarzają. Co więcej, czuję się spełniony, czuję się zdrowy, czuję się świetnie, czuję się wdzięczny. A więc teraz już wiesz, że Pan Wszechświat się ze mną komunikuje. Po tych wieloletnich konwersacjach mam na swoim ciele pięć blizn. I za te wszystkie pięć blizn jestem Panu Wszechświatowi bardzo wdzięczny. No żeby mi to było ostatni raz! Żyj na sto procent, stary.